Witam Was w drugim odcinku naszego małego dronowloga. Witam Was pierwszego dnia astronomicznej wiosny. Mamy 20 marca, godzina 16. Dzisiaj ogólnie zarąbista pogoda przez cały dzień. Teraz wyszły delikatne chmurki. Zobaczymy, czy coś nam z tego zachodu tutaj wyjdzie, czy nie wyjdzie, bo to zawsze z tymi chmurami to jest loteria, ale żyję nadzieją, że jednak coś tam delikatnie poświeci. Witam Was z jednego z warszawskich parków na Polach Mokotowskich, no bo gdzie indziej można by przywitać pierwszy dzień wiosny, jak nie w parku, <laughs> ale jeszcze ogólnie w roślinności tej wiosny nie widać. Drzewa łyse, na ziemi jeszcze leżą liście. A ja powoli kieruję się w okolice Fontanny, gdzie zaczniemy sobie dzisiejsze latanie. Potem mam w planach zrobić tutaj małe kółeczko spacerkiem po Polach Mokotowskich, podjechać sobie na Plac Politechniki. No i końcowy przystanek będziemy mieli w okolicach metra na Młynowie, bo muszę tam odebrać zamówione rolki, które <laughs> sobie w sumie kupiłem na razie przynajmniej pod kątem tego, że będę na nich w okresie letnim sobie jeździł, głównie tam pod kątem dronowania. Bo w tamtym roku jeździłem na rowerze, ale na razie gdzieś tam nie mam warunków, żeby trzymać swój rower, wypożyczałem z Nextbike'a, ale że tam miałem jedną małą nieprzyjemną sytuację z Nextbike'a, nie mogę w ogóle swojego tam konta odblokować. Stwierdziłem, że spróbuję przerzucić się z roweru na roleczki, więc zobaczymy, co z tego będzie. Ogólnie myślałem, że taki ładny dzień, będzie trochę więcej ludzi, może jeszcze godzina, jest taka 16, nie wszyscy wyszli z pracy. No w sumie 16:30, już patrzę właśnie na zegarek. Tak, jakieś pojedyncze osoby spacerujące z psami, ale tak to dosyć spokojnie na tych Polach Mokotowskich w dniu dzisiejszym. Jak widać, słoneczko ładnie tam sobie poświatuje, walczy dzielnie z chmurami. To co, widzimy się już na miejscu. Pozdrowienia dla Adama, który był razem ze mną na pierwszym odcinku. Akurat teraz jak sobie idę, to sobie z nim piszę. Nie wiem, czy to jeszcze wyląduje w odcinku. <laughs> Ale jak coś <laughs> Adam zginie z social mediów, to będzie wiadomo <laughs> przez kogo. Już jestem na miejscu na skraju tak zwany, znaczy na pagole pokazuję to jako psia polana. Więc co? Nie znajdziesz? O. Co ty mówisz? Tu prosi.
Warunek elegancki, ale jednak widać na tych drzewach jeszcze, że troszeczkę brakuje do tej takiej wiosny pełną gębą, zanim to ładnie się zazieleni, ale udało się złapać kilka kadrów, a więc lecimy miejscóweczkę tam na kładkę. <laughs> Ogólnie jakaś, nie wiem, czy gra terenowa jest albo jakiś event, bo w trakcie latania, nie wiem, trwało to może 10 minut. Podbiły do mnie ze 3-4 grupy takich, nie wiem, licealistów, tam mniej więcej w takim wieku, <laughs> że szukają jakiegoś jaja czy czegoś i czy z dronem nie pomogę jakieś tam ekipy z kamerą namierzyć, no ale niestety nawet tych aparatów takich małych w rękach, które oni tam sobie nawet trzymają, to myślę, że trzeba by naprawdę zaraz nad ziemią gdzieś tam lecieć, żeby ten aparat zauważyć, a jeżeli jest jakiś tam event, gdzie czegoś szukają, to na pewno te ekipy tutaj nie będą ułatwiać im, żeby te kamery gdzieś tam były widoczne. Ale minęło może z pół godziny od tego, jak się z wami witałem i na polach mokotowskich może nie zaroiło się od ludzi, ale no bez porównania. Dużo ludzi, ludzie wyszli na joggingi, na rowery. Widać, że gdzieś to się wszystko budzi i ludzie gdzieś tam zaczynają trochę łapać tej energii, tego dzisiejszego słońca, które gdzieś tam myślę, że za mną widać, bo chyba jutro i pojutrze tam, przynajmniej prognozy na razie zaplanują to, że pogoda ma znów wrócić do stałego standardu, czyli fajna temperatura, około 10 stopni, ale słońca to tam może nie być, no niestety. A propos ziomeczka z kamerą, to tam za drzewami sobie idą. Znaczy idzie chłopak z kamerą i chyba na razie tutaj <laughs> chowają się przed uczestnikami. Już wiem, co to za akcja. Podpytałem się gościa, bo to X-kom organizuje razem z gościem z TikToka z Łatwogangiem. Gdzieś tu podobno na terenie Pola Mokotowskiego schowali jakieś jajo. I że jak się znajdzie te jajo, to tam jest, nie wiem, jakiś komputer chyba za 20 czy za 25 koła do wygrania. Więc event fajny, no ale nie ma czasu na takie rzeczy. <laughs> I trzeba iść dalej, kręcić fajne, fajne gdzieś tu kadry. Tu na kładce w sumie nie byłem, pomimo tego, że na polach mokotowskich już tam nieraz się latało, ale jakoś tutaj w ten rejon, <laughs> znaczy ten rejon 400 metrów odległości, jakoś w ten rejon nigdy się nie zapuściłem, a więc widzimy się już w okolicach kładki. No i mam już kawałek ławeczki, ale nie będę tutaj długo siedział. Sobie zaraz wymienię baterię poprzednią, bo jeszcze nie wymieniłem. I tak sobie wystartuję pod kładką, to w kierunku centrum sobie pójdziemy. Już tam sobie na jednej baterii to wszystko ładnie, ładnie oblatam, żeby nie robić dodatkowego międzystartu, bo przez tą rozmowę z gościem z X-Komu trochę się to przedłużyło, bo tam gadaliśmy kilka minut, no i zaczyna ten zachodzik uciekać, żebyśmy jeszcze zdążyli tą Politechnikę ładnie złapać, a okolice Młynowa już najwyżej będą po zachodzie, po tym jak odbiorę rolki. Jeszcze lekki slalom pod drzewami, miejsce słabe do startu, bo jak ktoś się zapomni, to można przyhaczyć, ale...
Jeszcze. No. <laughs> Powiem tak, byłby bardzo krótki lot, <laughs> ale ogólnie jest git. Muszę przyznać, że pomimo tego, że chmury na chwilę obecną przysłoniły nam słońce, to bardzo fajnie te chmury jednak mimo wszystko robią o jak to się nazywa, nie za blendę, tylko bardzo ładnie zmiękczają światło i kolorki na zdjęciach i na klipach powinny być miodzio. Ogólnie zapowiada się całkiem przyzwoity zachodzik. W sumie wyszło nam z tego spaceru takie <laughs> faktycznie kółeczko wokół pól mokotowskich. Szerszeń już na horyzoncie, powolutku ląduje. Drzewo mamy, ale to na spokojnie się ominie. I ogólnie co? Tak zgodnie z planem idziemy dalej na plac Politechniki, ale już widzę, że jednak chyba końcówka tego zachodu może nie dowieść, bo już na samym horyzoncie widać, jak są chmury, więc prawdopodobnie nawet już się gdzieś tam słońce od dołu nie przebije, już słońce niziutko. No ale zobaczymy, może odrobinka szczęścia będzie i coś dodatkowo nam z tego wyjdzie. Ogólnie Politechnika jest bardzo wdzięcznym miejscem. <laughs> Zazwyczaj jaki warunek by nie był, to oddaje i to bardzo dobrze. Idę na tramwaj i lecimy na plac Politechniki. W ogóle muszę podziękować Wam za zajebisty odzew, w sensie pozytywnie, Że spodobał Wam się pierwszy odcinek razem z Adamem. Mam nadzieję też, że spodobał Wam się drugi w pojedynkę. W pojedynkę zdecydowanie ciężej jest pociągnąć nagrania, bo jednak to gadanie samemu do siebie jest zdecydowanie inne. Ale mam nadzieję, że powolutku będę wchodził na odpowiednie obroty i że będzie nam się tutaj wspólnie dobrze spędzało czas. Ja już jestem dosłownie 150 metrów od placu Politechniki i widzimy się już na miejscu, jak zacznę się rozkładać. A w szczególności chciałbym podziękować trzem osobom. Te osoby będą dokładnie wiedziały, <laughs> że o nie chodzi, za porady po pierwszym odcinku, bo było tam kilka malutkich mankamentów, ale poradziły i mam nadzieję, że już nie będą się te małe pierdoły powtarzały. Ja już, jak widzicie, rozpakowany. Jeszcze tylko został check-in do zrobienia, żeby było wiadomo, że kot jest na rejonie <laughs> i żeby wszyscy uważali. Nie no, świruję. Trzeba się na mapce zaznaczyć. No i widzimy się już w powietrzu. Tak jak mówiłem wcześniej, jednak słoneczko od spodu nie wyjdzie. No i niestety nie będzie tutaj ładnych kolorków. Wyjątkowo wyjście na Polibudę nie odda tak, jak mogłoby oddać, ale też coś fajnego z tego tutaj złapiemy. Tak jak mówiłem, niestety słoneczko nie wyszło. Zrobiło się dość ponuro, co widzieliście na ujęciach. No ale co, nie ma co płakać. Ogólnie zachodzik całkiem udany. Ja się pakuję, tak jak mówiłem, jadę po rolki. I co, nie żegnamy się jeszcze, bo jeszcze mamy trzecią baterię. Nie w pełni naładowaną, ale coś tam na tym, tam w okolicach metra Młynów pokombinujemy. Do zobaczenia na miejscu. Jak zwykle trzeba było wyjść tamtym wyjściem, a wyszedłem w tym, więc jak zwykle 100% skuteczności, jeżeli chodzi o wychodzenie na stacjach metra, na których nie bywa się na co dzień, ale ogólnie akurat jestem pierwszy raz byłem na stacji Młynów, no i bardzo ładnie się prezentuje. To trzeba przyznać, że ktoś, kto je robił, to bardzo dobrze pomyślał o tym, jak to one mają nowocześnie wyglądać. I sprzęcik jest, ale długo mnie w nim jeszcze nie zobaczycie, bo jednak po 13 W 14 latach przerwy od jeżdżenia na rolkach to <laughs> wygląda dość pokracznie, więc myślę, że jakiś czas jeszcze będę musiał pochodzić z buta. I co? Ten temat załatwiony, czyli trzeba się wziąć za zaloty. Szukam sobie jakiegoś luźniejszego spocika, żeby... Już widzę jedną zmorę, która będzie na mnie polowała. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale lecą linie wysokiego napięcia, więc trzeba będzie mieć z tyłu głowy, żeby nie zahaczyć. Miejscówkę już sobie ogarnąłem. <laughs> Lodowisko zrobiłem z kartonu. Zatem fru. Jednak nie będziemy latali na Młynowie. Zrobiłem sobie krótką, krótką rundkę. Bo po pierwsze jest za ciemno, po drugie te wiszące linie nie są najciekawsze. Jeżeli chodzi tam o jakieś bliższe kadry, trzeba by mieć trochę węższe ogniskowo, żeby większe odległości złapać i nie zahaczyć. No więc, no to żegnam się z wami i co, do następnego.